Dzień dobry, sport moim życiem, Jaśkiewicz Paweł, kłaniam się niezwykle nisko. Tak jak powiedziałem w tym filmiku poprzedzającym te wszystkie nasze zapowiedzi, każda zapowiedź będzie miała swój filmik. I teraz zaczynamy od Ligi Angielskiej. Liga Angielska będzie grała przez trzy dni. Dzisiaj zagrany zostanie osiem meczy, jutro jeden i pojutrze jeden. Ale cóż to będą za mecze? Zobaczmy na to, co dzisiaj proponuje nam stołówka. A oto zestaw par czwartej kolejki Ligi Angielskiej. Jak widzicie z tej tabelki do obejrzenia, myślę, że godne są polecenia spotkania Arsenal-Southampton, ponieważ Arsenal musi się jakoś dotrzeć jeszcze w tym sezonie. Manchester United Wigan, no to oczywiście, że to spotkanie polecam do obejrzenia. Polecam również do obejrzenia mecz Q P R z Chelsea, bo tam rachunki jeszcze są do wyrównania za ostatnie mecze. Stoke City, Manchester City też godne polecenia. Aston Villa, Swansea zdecydowanie godne polecenia. Sunderland, Liverpool też yy, myślę, że można by spokojnie obejrzeć, jeśli ktoś jest pasjonatem, bo tu Sunderland może sprawić wielką niespodziankę i nawet wygrać z Liverpoolem, bo Liverpool na razie pokazuje poziom, ale chyba to nie jest poziom godny Liverpoolu. I em, jeśli chodzi o jutrzejsze spotkania, to Reading Tottenham to jest bardzo, mm, bardzo fajne spotkanie, jeśli chodzi o Tottenham, bo to będzie to ostatni test, ostatni dzwonek dla Villasza Boasa. Jeśli to przegra, to na pewno już go zwolnią, nie ma co do tego żadnych wątpliwości. I na deser w poniedziałek Everton Newcastle. Everton pokazał, że potrafi grać z serduchem i on zawsze grał z serduchem. Newcastle United to zespół, który bardzo mocno wierzy w swoje siły. Po tamtym sezonie jest, można powiedzieć, że rozdęty do granic możliwości i teraz trzeba zadać sobie pytanie, czy on naprawdę jest taki dobry, czy to jest tylko taka ułuda, złudzenie. Zobaczymy, czy tak to będzie wyglądało. Manchester City, tak jak powiedziałem, ze Stoke. Tutaj bardzo ciekawe spotkanie, jeszcze chwilka o nim. A zawodnicy Manchesteru City w następnym tygodniu grają z Realem Madryt. Wątpię, żeby chcieli się przemęczać w Stoke City, także jeżeli strzelą gola, najprawdopodobniej się zamurują i z tego spotkania będą tylko nici, ale muszą najpierw tą bramkę strzelić, a strzelić bramkę Stoke City to może być bardzo trudne. Chelsea Londyn również ma wymagającego rywala w Lidze Mistrzów, mianowicie Juventus Turyn. Juventus Turyn też raczej wymaga większej koncentracji niż Q P R, więc będą chcieli jak najszybciej z Q P R sześć gola i znów przejść do totalnej defensywy. Manchester United będzie grał z Galatasaray Stambuł, więc myślę, że Wigan może dzisiaj być sprawdzony na wiele sposobów.
Arsenal zagra z Montpellier w Montpellier, także Southampton może czuć się też lepiej, ponieważ niestety Arsenal nie prowadzi takiej dobrej gry, jaką prowadził jeszcze niedawno. Także odnoszę wrażenie, że może tutaj być wiele ciekawych meczy w lidze angielskiej. Ja, jeżeli miałbym obstawiać, to tak jak powiedziałem, obstawiłbym spotkanie Arsenal Southampton, Manchester Wigan, Wigan, Q P R kontra Chelsea, Stoke kontra Manchester City, Aston Villa Swansea, Reading Tottenham i Everton Newcastle. Dziękuję w takim razie Wam za uwagę. Mam nadzieję, że było to w telegraficznym skrócie i że nie zanudziłem Was aż tak bardzo. Za chwilkę przechodzimy do Ligi Francuskiej, ale to już w innym filmiku. Dziękuję ślicznie w takim razie, do usłyszenia. Kłaniam się niezwykle nisko. Jaśkiewicz Paweł z angielskiego poletka. Do widzenia.